Halo, dzień dobry, ja jestem Mateusz, ze mną jest kolega, przedstaw się kolego.
Kolega Adam.
Kolega Adam. Kolego Adam, ja chciałbyś coś mi może powiedzieć i wszystkim nam.
Tak, że wyszedł patch i nie możemy już grać w tą grę.
Wcale, nie, no dobra, no szanujmy się. No po prostu wygrałem z Repusem, tak? Graliśmy i okazałem się lepszym graczem.
No, wziąłeś OP gówno po prostu i tak już...
Nie, no ale tak serio, wziąłem...
Ale i tak grę już musiałeś restartować innym państwem, więc weź tutaj...
Ja nic nie pamiętam takiej sytuacji, a nie, no to fakt, że
Nie boostuj sobie penisa na przykład, o.
ta Francja naprawdę jest broken i tu w zasadzie nie musiałem się jakoś bardzo starać, żeby się ciebie ścisnąć, no nie, więc wyszło jak wyszło, no nie. No, to ja dziękuję.
Bym cię zniszczył, chłopczyku, innym państwem.
O, no to spróbujemy kiedyś może jeszcze jakoś i w ogóle, no, nie nagram już tam więcej, nienawidzę cię.
A to spoko, mi tam pasuje, to cześć.
Serio? To tak się żegnamy?
<laughs>
Nie, bo jesteś pierwszą osobą, która zechciała wyciągnąć do mnie rękę, więc dziękuję ci i co? No i tyle chciałem ci powiedzieć, o. Miło ci teraz?
Czyli to koniec, tak?
No tak, znaczy, no chyba tak.
To chuj jadę na Sybir.
To tak mówiłeś przed nagraniem i no.
Idę na Sybir. Mam cię dosyć.
Dobra, no to tak się kończy seria, tak się kończy ta gra.
Ta rodzinę tam spotkam w końcu.
I nie wiemy, czy jeszcze kiedyś nagramy ze sobą, prawda, Repus? Czy wiemy, czy nagramy ze sobą?
Ja nigdy nic nie wiem. Na przykład jutro, że muszę iść do szkoły, a zaczęło padać, mam nadzieję, że będzie zaspa i nie pójdę.
Nigdy nic nie wie. Ty, a ile chcesz tego odcinka? Czy tam reklamę chcesz wstawić, czy nie?
Nie, co ty, reklama 10 minut. Ale nie chcę tak, żeby było takie nie chcę takie półminutowe, że okej, pa, cześć, koniec.
A, kurwa. Kurwa, to może jakiś żart bym opowiedział.
To mów.
Tylko że... O, to mogę opowiedzieć historię o łabędziu, okej?
Okej.
Dobra, to było coś takiego, że przychodzę sobie kulturę... Kurwa, 35 giga na dysku, ej, nie jest dobrze. Ale dobra, przychodzę sobie na uczelnię, na prawo i prawo, jak to prawo, takie w kurwę nudne. Pan mówi i tak, to takie głupie rzeczy, nieprzeciętnie się go słucha i nagle powiedział nam o prawie w roku 1960. Ja mówię, oho, ho, jakie to będzie śmieszne. I wiesz, była taka sytuacja, że typ jeden wyruchał łabędzia.
Że co?
Czaisz to? Wyjebał łabędzia w dupę.
Jak?
No tak po prostu złapał i łabędzia pierdolił. I mówił, że nie było to w żaden sposób, wiesz, w prawie zapisane, no nie? I nie wiedzieli, co mu zrobić, bo to nie było napisane.
Serio?
No ale w ogóle nie było takiego przypadku, że człowiek wyruchał łabędzia, no nie? I nie wiedzieli, jak zareagować na to i mówili, no kurwa, nie puszczą go wolno, bo wyjebał tego łabędzia. W sumie nie mają go też za co oskarżyć, no nie?
No.
I wiesz, co mu zrobili? Dali karę, że zniszczył mienie publiczne, o, za wyruchanie łabędzia, o takie.
<laughs>
A tak wyruchał łabędzia, że łabędź zdechł. O, tak wyszło, że no, nie było co zbierać.
Ja pierdzielę. <laughs>
Ale ty, bo ja mam wyobraźnię, bo no, ja pierdolę, jak takie łabędzia <laughs> można jebać, ty.
Okej, czyli na pewno mamy zbanowany film.
Dobra, teraz...
Serio?
Za ciekawą historię.
A to banują za takie rzeczy?
Znaczy jak po angielsku powiesz, to raczej tak, po polsku to jeszcze nie.
A jakie jest jebać łabędzia po angielsku? Jakie jest łabędź po angielsku?
A chuj wie.
Chuje. Dobra, ej, naprawdę, bo tu tak się nic nie dzieje, no. Powiedz coś jeszcze tam, żeby było, wiesz, że dłuższy odcinek. No tak 3 minuty głupio wypuszczać.
No w sumie 3 minuty, 3:30 podkreślę, 3:30 już w tym momencie.
3:33, a 3:33 to dobra pora na zakończenie?
Dobra, chyba nie ma co przedłużać. Koniec serii po raz patch 2, ja już nie miałem szansy tutaj nic ugrać.
No nie ma co.
Nie dość, że dał Threatened War.
No i tak chyba nudno też trochę było, co?
Tak, plus ci Ottomani, jak byli jeszcze Ottomani po mojej stronie, to jeszcze wierzyłem, że jak coś tam wyjdzie, to ci Ottomani mi pomogą, a tak to nie, już nie dam rady.
Wiesz, tak też głupio wyszło, bo oni nagle z tobą i nie było, że wiesz, zerwali sojusz, powiedzieli, neutralnie, nie, zerwali, od razu się wjebali w ciebie. No w sumie no, trochę fajne to było.
Tak. A czy pobawiłem się z nimi na przykład, że jak biłem Krym, to chcieli tam Enforce Peace, nie zgodziłem się, a i tak Krym zająłem.
Ale to, no, znaczy wiesz, jakbyśmy mieli tak jakby ciekawie grać, to by pasowało jakieś mniejsze państwa, co, że trochę się popierdolić, bo takie duże to tak...
No ta.
Tak to jest spoko, ale to tak nie wiem, tak, to takie kurwa. Czy jak takie duże państwa, to co, no... Tak dziwnie, co?
No właśnie nico.
No nic, o właśnie, o tyle mogło powiedzieć. Fajne góry to w ogóle podawali, zajebiście to wygląda. Ej, naprawdę. Ej, nagramy jeszcze jedną serię Repus, dawaj no, ej.
No nie wiem, no.
No kurwa, no. No weź, no weź, no bo mi oglądalność zaczyna spadać.
No co no. Ale wstydzę się.
Czego się wstydzisz? Chciałeś Wenecją zagrać, ja pamiętam jak mówisz, że chcesz Wenecją zagrać.
Już nie chcę. Znaczy Wenecją mogę zagrać, ponieważ w planach na YouTube Universalis się nie mieści, o tak powiem.
Nie chcesz już Wenecją? O, widzicie, jest za... O, no to może tu się zmieści na nie YouTube Universalis, na nasze Universalis.
Na nasze.
To będzie nowa seria, no nie? Potem ci tam przelew zrobię, jak coś, wiesz, nie ma sprawy.
Ok, ok.
To potem to tym już sobie pogadamy, no nie?
Ok.
Dobra, co? Kończymy, żegnamy.
No, dobra, widzę, jeszcze z widzami uzgodnić, to mam kupić Civkę czy BFA1 po tym cudzysłowie przelewie.
Przychodzi mu wypłata i zamiast kupić coś, co rozwinie kanał, na przykład, nie wiem, kamerę, żeby swoją mordę w końcu pokazać, to...
Ja pierdolę, mam kamerkę internetową gnoju.
No i widać, jak pokazuje swoją twarz w nagraniach.
A po cholerę mam w strategiach ich twarz pokazywać. Jak będzie Outlast wyjdzie, to pokażę może, co?
Ale to chodzi, żeby był bliższy kontakt, rozumiesz, z...
Ja pierdolę.
I zamiast właśnie kupić sobie kamerkę albo nie wiem, green screena, albo jakieś oświetlenie porządne,
Jak chcesz bliższy kontakt, to idź łabędzia wyruchać, a nie o kamerce gadasz.
albo nie wiem, opłacić jakiegoś lepszego youtubera, że jest to on nagrał, to kupuję sobie BFA 1 i super zabawa. Polecam. A ja w ogóle niektórzy uważali, że my tak się serio wyzywamy, wiesz, tak w komentarzach jak czytałem, że tak wiesz, jak się kłócimy z czasu, czy w ogóle, znaczy kłócimy, przedrzeźniamy.
Znaczy każdy się na kogoś czasami potrafi wkurwić albo zezłościć. Znaczy,
A wkurwiłeś się na mnie tak autentycznie zaraz?
jak dołączyłeś do Polski, byłem na ciebie zły.
Tak? Byłeś wtedy zły?
Tak.
No, ale to było słychać. Znaczy nie było nic słychać i wtedy wiedziałem, że się wkurwiłeś bardzo.
Wtedy do końca... No właśnie, nie było nic słychać.
Jakbyś tak pół wkurwiony, to byś coś tam gadał, jeszcze chujami rzucał, ale wtedy...
Ale nieraz tak z Kixuniem też się fajnie wyzywaliśmy. Francja, Anglia. Francja, Hiszpania.
A, z tej poprzedniej serii.
Ta, ale to tak pięknie czasami potrafi pójść.
A ty.
Ale szczerze wkurw też jest fajny.
Znaczy ja czytałem komentarze, to <laughs> nie nagrywaj z tym repusem.
No,
Nie daj się tak wyzywać.
albo Kixunio za dużo dajesz po sobie jechać, nie rób tego.
Za dużo dajesz po sobie jechać. O, to jest komentarz, który przewijał się i przewijał się. W ogóle gdzie twój napis spierdolił?
Do Azji, tak jak cały mój kraj.
Ej, weź wystartuj grę, to stworzę jeszcze coś śmiesznego na zakończenie.
No nie, nie tworzymy niczego śmiesznego.
Kurwa. Bym jakieś kraje pouwalniał.
A co, będziesz się śmiał, jak będziesz zdejmować wasali i tak dalej? To jest dla ciebie śmieszne? Masz bardzo zabawne życie.
No mam bardzo zabawne życie.
No bardzo zabawne. Wasalizacja krajów. Tworzenie wasali.
No są różne fetysze. Ej, dobra, kończmy to, bo to naprawdę.
No, każdy może się uśmiać.
Ej. Ja już nie chcę z tobą nagrywać, rozumiesz? Zakończmy to.
O, no to czekałem, to cześć.
No to tak po prostu, to cześć.
No cześć na zawsze.
Ja dziękuję za uwagę wszystkim, którzy dotrwali do końca przede wszystkim. Mam nadzieję, że się fajnie bawiliście. Jeszcze 3 minuty Repus do reklamy.
Ale ja nie chcę reklamy.
I dziękuję również Repusowi za przyjemną serię i ja się żegnam. O, schodzę ze sceny. Brawo, cześć.
Cześć, pa.